Jeśli chodzi o inne, bardziej powszechne terapie przeciwko wirusowi HIV, są to terapie antyretrowirusowe. No i podstawową zasadą jest stosowanie mieszanki co najmniej trzech leków antyretrowirusowych w kombinacji takiej zalecanej przez światowych ekspertów. Taki schemat to jest podstawowy, to są dwa nukleozydowe inhibitory odwrotnej transkryptazy plus jeden nienukleozydowy inhibitor odwrotnej transkryptazy <laughs> albo dwa nukleozydowe inhibitory odwrotnej transkryptazy plus jeden inhibitor proteazy. No i celem terapii jest długofalowe zahamowanie replikacji wirusa HIV. Wirusa HIV też cechuje bardzo duża zdolność do szybkiego wytwarzania mutacji prowadzących do oporności na właśnie stosowane leki antyretrowirusowe, wobec czego właśnie monoterapia bardzo szybko staje się nieskuteczna. Bardzo szybko zostają wyselekcjonowane, zmutowane wirusy, które wskutek mutacji są oporne na stosowany lek. No i w przypadku pierwszego skutecznego leku, zydowudyny, po około roku stosowania obserwowano pojawienie się już populacji wirusa HIV opornego na ten lek i utratę skuteczności terapeutycznej tego preparatu. No i właśnie stosując równocześnie te trzy leki antyretrowirusowe, zmniejsza się szanse, że w wyniku mutacji powstanie rodzina wirusów równocześnie oporna na trzy jednocześnie stosowane leki. No, podobne podejście współcześnie też stosuje się do terapii gruźlicy i tutaj też obowiązuje właśnie terapia wielolekowa. No i jak działają oraz gdzie działają i ile jest rodzajów takich leków antyretrowirusowych. A więc istnieje 5 rodzajów takich leków. Są to inhibitory proteazy, czyli nukleozydowe inhibitory odwrotnej transkryptazy i nienukleozydowe inhibitory odwrotnej transkryptazy. Są też inhibitory integrazy, które działają tutaj w tym miejscu, oraz inhibitory wejścia. Trzy pierwsze grupy leków działają po wniknięciu wirusa HIV do do komórki. Inhibitor integrazy uniemożliwia udział w połączeniu z materiału genetycznego wirusa z ludzkimi chromosomami, natomiast inhibitory wejścia uniemożliwiają wniknięcie wirusa HIV do limfocytów CD4 i są to blokery dla receptorów chemokin właśnie naszego CCR5 i CXCR4, o których właśnie już wcześniej wspomniałam. Jeżeli chodzi o zalety tej terapii antyretrowirusowej, to ona ma na celu zahamowanie replikacji wirusa aż do stanu jego niewykrywalności, oczywiście dostępnymi obecnie testami. Ma też na celu umożliwienie odbudowy tego układu immunologicznego poprzez wzrost liczby limfocytów CD4. Ma też na celu zmniejszenie ryzyka infekcji innych osób w przypadku ekspozycji. Natomiast wadą tych leków antyretrowirusowych jest brak możliwości całkowitej eliminacji wirusa, pojawianie się właśnie tej lekooporności, no i koszty. No i w tym miejscu warto jest też wspomnieć o profilaktyce przedekspozycyjnej, czyli tak zwanych prepach, które są mieszanką tenofowiru i emtrycytabiny połączonych w jednej tabletce. No i leki te blokują ważne etapy w cyklu kopiowania się wirusa. No konkretnie są to nukleozydowe inhibitory odwrotnej transkryptazy, no i utrudniają zakażenie. I przyjmowanie tych leków, tej tabletki zgodnie z zaleceniami poprzez obecność we krwi i w innych tkankach, to bardzo skutecznie zapobiega wniknięciu wirusa do organizmu i zapobiega rozwojowi zakażenia przewlekłego. Natomiast nieregularne ich przyjmowanie prowadzi do uzyskania zbyt małego stężenia, czyli zbyt małej ilości tego leku w organizmie, co może po prostu nie zapobiec zakażeniu HIV. Dlatego tak ważne jest przyjmowanie tabletek regularnie, raz dziennie w stałych odstępach.